Gdyby ktoś chciał zobaczyć prawdziwe cygańskie tabory, to powinien udać się chociażby do Rumunii, gdzie jeszcze, gdzie jeszcze co roku wiosną około stu tysięcy chyba Romów wyjeżdża taborami, wozami zaprzężonymi w konie w drogę i, i do jesieni wędruje. Na zachodzie Europy można spotkać romskie tabory, ale już wyglądające zupełnie inaczej, czyli, czyli no, to są karawaningi, przyczepy kempingowe ciągnięte przez, przez samochody. I, I w dalszym ciągu jeszcze są grupy romskie w różnych krajach Europy, które wędrują. U nas to już się, u nas to już się skończyło, aczkolwiek, e, aczkolwiek można spotkać, są rodziny pojedyncze, ale są rodziny, które, e, które wiosną czy, czy latem w okresie wakacji, kiedy, kiedy dzieci nie muszą chodzić do szkoły, e, które również e, ruszają w drogę, ale ruszają w drogę właśnie samochodami e, ciągnącymi przyczepy kempingowe. I na ogół są to rodziny, które zawodowo zajmują się handlem i to łączą przyjemne z pożytecznym, jeżdżąc, handlując, zarabiając. I jest to pewna namiastka jeszcze tego dawnego romskiego, romskiego życia. Wokół, wokół życia Romów, wokół Romów narosło, narosło mnóstwo stereotypów, stereotypów właśnie tych negatywnych, tych pozytywnych również, utrwalanych, tych pozytywnych utrwalanych przez, przez chociażby artystów estradowych, którzy, którzy w swoich piosenkach, często pisanych po polsku, by, by, by publiczność mogła zrozumieć słowa, no, śpiewają, no, śpiewają, śpiewają teksty takie właśnie, gdyby to dobrze, gdyby dobrze tego posłuchać, które się wpisują właśnie w ten pozytywny bardzo stereotyp romski i dobrze. Również muzyka, którą proponują, nie jest to muzyka skomplikowana. Jest to często, ja to czasami trochę złośliwie nazywam disco romo, ale skoro jest zapotrzebowanie na taką muzykę, bardzo dobrze, że, że ona jest. Stereotypy wynikają, wydaje mi się, właśnie z braku wiedzy. Z braku wiedzy na temat innej kultury, z braku wiedzy na temat Romów. Mamy rozmaite wyobrażenia na, już współcześnie na temat, na temat tego, na przykład skąd Romowie pochodzą. Też mało kto, albo, albo nie tylu, ilu, ilu powinno, ludzi zdaje sobie z tego sprawę, że, że Romowie pochodzą z Indii. Ja bardzo często spotykałem się z, z ludźmi, którzy, którzy często no, są ludźmi wykształconymi i kiedy wiedzieli, kiedy okazywało się przy jakimś spotkaniu, że, że ja się w jakiś sposób Param, że tak powiem, działalnością, jakąś pracą wśród Romów. Mówili, a Romowie, no to Romowie pochodzą z Rumunii, prawda? I, i wielkie zdziwienie ich budziło to, że, że nie, że owszem, w Rumunii jest ogromna grupa Romów, tam ich mieszka ponad dwa miliony, czy nawet więcej, natomiast, natomiast nie jest to jakaś tam praojczyzna Romów. Tak samo język romski, aha, no czyli to jest język jakoś podobny do rumuńskiego. Więc taki, tak, taka absolutna ignorancja i absolutny brak wiedzy. Powszechne nadal jest przekonanie, że cyganie dzieci kradną. I ja sam jako dziecko byłem przekonany, że cyganie dzieci kradną i bo mnie, bo mnie również straszono. Jak byłem małym dzieckiem, babcia mówiła mi, tam się z daleko nie zapuszczaj, bo widziano cyganów, a cyganie dzieci kradną. Nie wiem, na ile to było żartobliwie, na ile poważnie. Po prostu babcia może chciała mnie ostrzec, że spowodować, żeby, żebym z daleko nie odchodził od domu, ale ja traktowałem to śmiertelnie poważnie. I, i, i moje wspomnienia właśnie z, z dzieciństwa czy z wczesnej młodości związane z cyganami nie są to jakieś e, dobre wspomnienia. Znaczy dobre wspomnienia, tych wspomnień jest kilka jakichś takich, takich obrazów, ale świadczących również o tym, że, e, że no nie miał kto właściwie, bądź też nie miał potrzeby przekazania mi takiej wiedzy, bądź też nie miał takiej wiedzy, żeby mi ją przekazać. E, Słyszałem nieraz, proszę Państwa, o tym na przykład, że, że Romowie swoich zmarłych chowają w piwnicach albo w ogrodach domów. Kompletny, kompletny absurd, prawda? Albo że mają jakąś nieprawdopodobną wiarę, nie wiadomo, nie wiadomo jaką, jakąś taką demoniczną. Też a propos wiary i, i tego przysłowia, które wcześniej cytowałem, w co każesz, w co wierzysz cyganie, w co każesz panie. Jest, jest w tym przysłowiu też swego rodzaju ukryta może pogarda, czy, czy, czy ironia, złośliwość wręcz. A, a wynika to również z braku wiedzy na ten temat, że no, Romowie wędrując po Europie, wędrując na, na obszarze danego państwa, yy, przystosowywali się do, do życia w tym państwie, do panujących w nim obyczajów, po to po prostu, żeby zapewnić sobie bezpieczeństwo i, i ta dawna religia, którą pewnie gdzieś tam kiedyś wyznawali, czego ślady są chociażby w, w romskim języku, gdzieś zanikła i przyjmowali wiarę tych, yy, tych ludów, wśród których przyszło im żyć. Więc z tej racji w Polsce większość, zdecydowana większość Romów to są katolicy, w Rosji, na, na wschód od Polski zdecydowana większość to są, to są prawosławni i, i również w wielu krajach bałkańskich, ale również w wielu krajach bałkańskich, czy, czy Romowie żyjący w Turcji są muzułmanami często bardzo. Na zachodzie Europy zdarzają się wspólnoty protestanckie, zresztą w Polsce również są pojedyncze, no, czy nie pojedyncze, małe społeczności romskie, które, które na przykład wchodzą do kościoła zielonoświątkowców, bądź też, bądź też w jakieś związki wchodzą ze świadkami Jehowy.
Z kolei, <clears throat> z kolei właśnie na, na zachodzie Europy bardzo wielu Romów to są, to są protestanci, czy też czy przede wszystkim powiedzmy zielonoświątkowcy, którzy, którzy tam wśród, wśród romskich grup prowadzą nasiloną działalność misyjną i odnoszą spore sukcesy, aczkolwiek też na zachodzie Europy, gdyby ktoś z Państwa jakiś miał ochotę, no to jest, jest wielka, przepiękna uroczystość, ja nie pamiętam kiedy, latem w Saint-Marie de la Mer, pan Stanisław na pewno tam był i można to czasami zobaczyć na filmach, gdzie, gdzie zjeżdżają tysiącami właśnie Romowie, by uczcić do figury świętej Sary, która jest uznawana za szczególną opiekunkę Romów. W Polsce, w Polsce działa duszpasterstwo Romów. Zresztą przy Watykanie jest taka specjalna dykasteria, która zajmuje się duszpasterstwem migrantów i wędrowców, w której wiceprzewodniczącym był przez jakiś czas nawet arcybiskup Piszcz, dawny, dawny metropolita olsztyński bodajże. W Polsce taką od wielu lat już działalność duszpasterską, ale nie tylko edukacyjną, społeczną prowadzi ksiądz Stanisław Opocki, który jest, który jest krajowym duszpasterzem Romów od już chyba kilkunastu lat i organizuje pielgrzymki co roku, właśnie w pierwszą niedzielę po połowie września do Limanowej, do sanktuarium Matki Bożej Bolesnej, która, która to pielgrzymka gromadzi czasami półtora, nawet do dwóch tysięcy Romów. W Polsce jest to chyba jedyne miejsce, jedyny czas, jedyny dzień w roku, gdzie można zobaczyć takie zgromadzenie Romów w jednym miejscu. Bardzo barwna pielgrzymka z, z, z występami później na rynku. Duże przeżycie. Przez stereotypy i brak niewiedzy, yy, często brak, brak wiedzy, yy, często ludzi możemy krzywdzić. Ja tutaj chciałbym nawiązać do, do tego, co, czym zajmowałem się przez kilkanaście lat, czyli do, do uczenia dzieci. Wielokrotnie zdarzało mi się słyszeć opowieści też w różnych miejscach Polski o, o zgrzytach, czy takich międzykulturowych zgrzytach, bądź też bardzo nieprzyjemnych incydentach, które później okazywało się, bardzo często wypływały, czy były efektem właśnie braku wiedzy.